Czy chcielibyście zamieszkać w ogrodzie, w otoczeniu pięknych willi oraz w pobliżu lasu? Właśnie na taki pomysł wpadło przed wojną trzech przedsiębiorczych dżentelmenów i swój plan zrealizowali. Dzięki temu dziś znajdujemy się w mieście ogrodzie Podkowa Leśna, które znajduje się zaledwie pół godziny jazdy od centrum Warszawy. Więc jest to fantastyczna destynacja na jednodniowy lub weekendowy wypad ze stolicy. Podkowa Leśna ma historię dosyć krótką, bo sięgającą końcówki lat dwudziestych zeszłego wieku, ale jest to historia fascynująca, gdyż miasto to przyciągało wizjonerów, artystów, przedsiębiorców, literatów, opozycjonistów i ich losy oraz historię zawarliśmy w przewodniku multimedialnym Podkowa Leśna City Talks i dziś zapraszamy Was na spacer po tym pięknym i super ciekawym mieście. Jak powstała Podkowa Leśna? Tego dowiecie się podczas spaceru Podkowa w pigułce.
Na początku dwudziestego wieku w Europie nastała moda na miasta-ogrody. Jej propagatorem był Ebenezer Howard. Podkowa Leśna jest właśnie udaną próbą budowy miasta ogrodów w przedwojennej Polsce. A próbę tę podjął założyciel miasta Stanisław Lilpop, myśliwy, podróżnik i syn bogatego przedsiębiorcy, po którym odziedziczył rozległe obszary ziemskie. To właśnie on namówił Janusza Regulskiego, dyrektora spółki Siła i Światło, która zajmowała się elektryfikacją, oraz Tadeusza Baniewicza, dyrektora elektrycznej kolejki dojazdowej, by założyć spółkę Miasto Ogród Podkowa Leśna. Akt założycielski podpisano dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku.
Pałacyk Kasyno to jeden z symboli Podkowy Leśnej. Ten piękny budynek zaprojektował wybitny przedwojenny architekt Juliusz Dzierżanowski, autor między innymi słynnej hali Koszyki w Warszawie. Pałacyk Kasyno ma tak niesamowicie ciekawą historię, chociaż dosyć krótką, jak cała Podkowa Leśna zresztą, że w aplikacji City Talks stworzyliśmy aż pięć nagrań na temat tego miejsca. Możecie się z nich dowiedzieć między innymi, że przed wojną odbywały się tutaj bale i działała restauracja. W czasie okupacji zorganizowano tu szpital powstańczy dla powstańców ewakuowanych z walczącej Warszawy A po wojnie działała tutaj nawet przez jakiś czas szkoła. Posłuchajmy fragmentu jednej z kilku opowieści o pałacyku.
Do wybuchu drugiej wojny światowej mieścił się tutaj klub sportowy. W połowie lat sześćdziesiątych budynek przejął Centralny Związek Spółdzielni Spożywców Społem. Obecnie znajduje się tu siedziba Centrum Kultury i Inicjatyw Obywatelskich.
Polecamy, żeby zacząć zwiedzanie Podkowy Leśnej od tego miejsca, tym bardziej, że jest ono położone bardzo blisko stacji Podkowa Leśna Główna. Aida to najstarszy dom w Podkowie Leśnej oraz perła zabytkowej architektury drewnianej. Miejsce to jest związane z najsłynniejszymi mieszkańcami Podkowy Leśnej, czyli Jarosławem Iwaszkiewiczem i jego żoną Anną z domu Lilpop. To właśnie rodzina Lilpopów była właścicielem tego domu przed wojną. Każdy, kto przyjedzie do Podkowy Leśnej, kieruje swoje kroki do stawiska. Dzisiaj mieści się tutaj muzeum imienia Jarosława i Anny Iwaszkiewiczów, a przed laty był to dom jednego z najwybitniejszych polskich pisarzy oraz jego żony. Iwaszkiewiczowie zamieszkali na stawisku pod koniec lat dwudziestych dwudziestego wieku. Dzisiaj to miejsce nadal jest związane z kulturą i sztuką. Odbywają się tutaj koncerty, wernisaże, spotkania, ale przede wszystkim wizyta na stawisku to taka niepowtarzalna okazja, by zajrzeć do wnętrz, w których kiedyś mieszkał i tworzył Jarosław Iwaszkiewicz. Historia tego miejsca jest tak ciekawa i obfitująca w wydarzenia, że w aplikacji Podkowa Leśna City Talks stworzyliśmy kilka nagrań o stawisku. Mamy nadzieję, że tym krótkim filmem, w którym mogliśmy pokazać Wam tylko bardzo wybrane i wyselekcjonowane podkowiańskie zakątki, że mimo wszystko udało nam się zachęcić Was do tego, by przyjechać tutaj do Podkowy i odkrywać to miasto. Przewodnik multimedialny po Podkowie, który stworzyliśmy razem z Centrum Kultury i Inicjatyw Obywatelskich, ma być takim Waszym towarzyszem w podróży, który pozwoli Wam na to, by zwiedzać Podkowę zgodnie z Waszymi zainteresowaniami. W przewodniku znajdziecie aż sto opowieści o wielu miejscach w Podkowie Leśnej, I opowieści te zostały zaprogramowane na sześć spacerów, więc możecie odkrywać Podkowę pod kątem Waszych zainteresowań związanych z architekturą, literaturą, wydarzeniami wojennymi, albo wybrać ścieżkę artystyczną. Dziękujemy za oglądanie tego filmu i jeszcze raz zachęcamy do tego, by odwiedzić Podkowę Leśną.